Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Damian, znany też jako Urbii. Kontynuujemy serię razem z Maciejoffem. Kolejny odcinek z Seaopolis, już bodajże 9. Tak, powiem szczerze, że sporo już tych odcinków wyszło, a będzie ich oczywiście jeszcze więcej, bo dążymy do ukończenia tej serii do 100%. Co dzisiaj robimy? Właściwie obecny odcinek miał być stawką do następnego, ale pomyślałem w sumie, że jest ten materiał na tyle długi, właściwie pomyślałem to, żeby zrobić oddzielny odcinek i tyle. W takim bądź razie życzę miłego oglądania.
Nice. Golden?
Golden nuggety.
Uuu.
No są złote, no. Golden nugget, o.
Skąd ty tego złoto zbierasz?
Z tych rzutków.
Serio?
No.
Lol. Dziwne.
Dobra, to odpalaj na szybko nagrywanie. Też odpalę, bo ja przerobię to i wiesz, zacznę sobie ten. A, bo ja chcę właśnie tą trawę przerobić jeszcze.
Ło, ty, bo ja złapałem co nieco. Masz, masz.
To dawaj.
Dobra, na temu odkładam.
No, <laughs> zostało na ostatnie wyjście z dołu.
Mam tu.
To mam, to w połączeniu z dirtem daje nam grass bloki.
Mhm.
Na razie wezmę 8 dirtu, albo nie, przerobię od razu całość. Połowę odstawię na ty, ale tak i tak nam nic nie da, że my to rozsadzimy, bo nie mamy silk toucha.
Stary, to się przesiewa.
No ja wiem, że to się przesiewa. Tylko ty mówiłeś o rozsadzaniu, nie?
A to w przyszłości jak będziemy... Moim planem by było zrobienie w przyszłości też farmy zwierząt. A żeby zrobić farmę zwierząt, to będziesz potrzebował przecież ten, nie?
Dobra, dasz mi na chwilę dostęp? Przesieję tylko tą trawę.
Proszę cię bardzo. O, fajny, fajny graficzny build, nie? <laughs> Działa jak malina chciała. Ale się posypały questy.
<laughs> No. O, łatwy granit, twoje peble.
Okej.
Mamy tak, melona, mamy beetroota, tomato, fern, pumpkin i wheat.
A, chicken bait, to musiałby zrobić małą oazę. Wiesz, że niektóre odcinki będą półgodzinne.
Wiem.
Dobra, pozwolisz? Dziękować.
Dobra, tu nam już produkują jabłka, tu mamy dwa jabłuszka, a tu mamy ile? I tu mamy jedno. Co przesiewa?
Piasek, piasek, żwir.
Ty jesteś w stanie mi na szybko zrobić motykę?
Motykę.
Motykę, no.
Jaką? Może być koblowa?
Obojętnie, bo ja tam potrzebuję tylko 12 bloków.
Masz. Gdzie ty jesteś?
No tak, tak, muszę iść pokazać jeszcze. Biegnę, biegnę, biegnę. No i dobra.
Już się nie mogę doczekać automatyzacji.
A, kurwa, wody nie mam. Urbii, masz jakieś wiaderka z wodą?
Wiaderka z wodą nie mam, ale same wiaderka mam. 4.
No to ogarnij mi wiaderka z wodą.
Ile sztuk?
A ile masz? Mogą być 4. <laughs>
No to już. A ty tu się bawisz.
Tak, na razie. Mogę wylać tam z tyłu ze ścianą od razu.
Masz tam. Nie stynkuj.
No, jestem na razie posadzić te nasiona, które zdobyłem podwójnie.
Mhm.
Urbii, bo ty stoisz i nic nie robisz, nie?
Ja w tym momencie kminię...
Nie załatwię się 4.
A wiesz, istnieje takie coś jak nieskończone źródło wody?
Wiem, ale nie pomyślałem. Mógł zapłacić.
Dobra, mini farma posadzona.
Spoko. Jezu, ile tych waterballi zrobiłeś.
No bo one mi się przydają do tych.
To w tym momencie mamy dwie sztabki irona. Jeszcze jedna i będziemy mieli stabilne wiaderko.
Mhm.
I mamy sztabkę złota już. Więc poniekąd jesteśmy bogaci. <laughs>
A dzięki komu mamy sztabkę złota?
No dzięki tobie.
Tego już nie powiesz, nie? O, no daję, bo mi niepotrzebne.
Bra.
Gdzie masz te potki na oddychanie pod wodą?
Potki na oddychanie pod wodą, one gdzieś tam w skrzynce powinny być.
Widzę, mam już jedną. To mi starczy.
Mhm.
Idę robić klepę Minecraft.
Klepę? O, ja robię taką klepę, że się tłukę. O te moje kleje, kurde.
Ty, ale jakbyś mógł iść spać, to było zajebiście.
Okej. A położę się na tym modnym. O, fantomy.
Ła, bije coś!
No to bije, no.
Fantomy!
Jezu, ile ja mam tu śmierci włączonych.
Nie wiem, ja to na bieżąco schowam.
A ja wyłączam po prostu. Bo to jest mój licznik śmierci. Imo. O, waypointu zbytnio nie potrzebuję, nie?
Mhm. Kolejne 3 nuggety żelaza mam.
Już widzę, że potrzebuję więcej lawy wyprodukować.
No, płynę sprawdzić, co to jest pod nami. Co tu jest ciekawego.
Pod nami?
Skrzynka! No tylko najpierw muszę gravela rozwalić. A że mam mining fatigue, to nie idzie szybko.
A, bo to są te podwodne ruiny.
A, dobra. Ile pszenicy?
O, questa zrobiłeś?
Węgiel!
<laughs>
O? Powiem ci, jakbym mógł kuźwa gravela zniszczyć, nie? To miał jeszcze jedną skrzyneczkę.
18 kopru mamy, bardzo ładnie.
O, tu jest druga skrzyneczka. Wędka z Stone Soul Band. O fuck, skończyło mi się te.
Co dzisiaj skończyło, panie kolego?
Skończył mi się efekt oddychania pod wodą. Dobra, już wiem, jak działa ten Tombstone, coś tam, coś tam.
Co działa?
Ten Tombstone, coś tam, coś tam. Jak masz go założone, ten efekt, nie?
No, no.
To jak zginiesz, te rzeczy zostają przy tobie.
No, spoko.
Bo zdobyłem wędkę z tym efektem, nie?
Mhm.
I mimo, że zginąłem, to wędka została przy mnie.
No co ja potrzebuję? Potrzebuję gerani teraz łupać sobie. Biorę sobie i co jeszcze co? Dioryt. Może być.
A płynę dalej na wyprawę.
<clears throat>
Najpierw po mój grób, a potem dalej na wyprawę. W razie czego mam jeszcze jeden ten water breathing ze sobą. Wiesz, co by mi się przydało teraz do takiego eksplorowania?
Co by się przydało?
Te płetwy.
<laughs>
No, płynę sprawdzić jeden monument. W monumencie są jakieś skrzynki, czy nie?
Jeszcze raz, co?
W monumencie są skrzynki, czy nie?
W monumencie... Nie, o monumencie nie ma skrzynki. Masz tak zwanego guardiana, który ci broni jakieś tam rzeczy. Wiesz co, zapolowałbym może te dziady całe.
Które?
Te co latają sobie po morzu, żeby zdobyć sobie aeronuggety. I chyba tak zrobię. Bo one te z tych piratów całych wypadają, nie? To z chęcią bym sobie wziął i pobawił się nimi. Z tych kamikadze wypada co innego.
Z tych nie, ogólnie tak. Z tych głównych piratów z mieczem wypadają złote, ironowe i szmaragdy.
A z pozostałych wypadają kości i takie pierdoły.
Okej.
O, tu mam jakiegoś utopca z wędką.
O, dziękuję delfinie za pomoc. Ała, jak mnie pacnął. Nie, Guardian, nic sobie!
Nie wiem, ja tu sprawdzam jeszcze jedne te podwodne ruiny.
Dziękuję.
A wtedy będę 300 do bazy.
No to nic nie dropnął. Delfin, delfin, chodź tu, chodź tu synek, chodź tu synek, daj mi efekt. Dziękuję bardzo.
Nie, tu jest statek podwodny. I ruiny.
Statek podwodny.
No, statek. I ruiny.
<laughs> To nieźle, a widzę, że mamy problem z respieniem się tych dziadów z tych piratów. O, coś znalazłem, dobra.
Mamy ziemniaki.
O! Tu już marchewka, ziemniaki, super, mamy na farmę. Co, tu też robimy farmę wszystkiego? <laughs>
O ty luju. Dawaj tą czapkę. Ja ją chcę.
Buła! I nie dropnął. Menda wredna. Delfin, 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 daj mi boosta, daj mi boosta.
O kurwa! Sztaba złota! Sztabę złota mam!
O!
Z tego utopca.
A, utopcy tak, na tej wersji dropią złoto.
No ty wiedziałeś, że te chamy pływają tak jak ja?
No tak. Ała. Ble. Halo, item. Tej, to nie fair, itemy nie wypadły. Czy... Albo wróć, czekaj, czekaj, czy to itemy toną. A nie, to jest ryba. Czy itemy wypadły, ale wyparowały. O ja chyba znalazłem fajny dungeon dla siebie, więc chyba do niego pójdę. Jeżeli będzie tam sztabka żelaza, to będę w niebo wzięty. No patek, idź się panie wypchaj tym.
Nie wiem, ja tam uciekam do bazy, mam prawie full eku rzeczy.
Ja dostałem jakiś fajny miecz, 6,5 tego, durability. Dobra, naprawmy sobie to i weźmy sobie ten miecz obok tego. Bo ten miecz rozumiem, że jest silniejszy od tego, co ja miałem kamienny, bo tak to 6, a oczywiście. O nie, tylko półtorej damage'a, ale zawsze coś. O, emeralda wysypał. Skubany. Mam już 6 tych nuggetsów. I przydałby się, jak już będziesz w bazie, to żebyś się przespał, stary, nie?
No spoko, najpierw ja do tej bazy muszę dopłynąć.
Mhm. Już kawałek przypłynąłem.
A poza tym, chuj, twoje nuggetsy, kurwa. <laughs> Ja mam sztabkę złota. <laughs>
Ale nuggetsy ironowe są ważniejsze, bo będziemy mieli wiaderko żelazne, które nam się nie będzie niszczyło co 5 sekund.
A nuggetsy to mam 3. Żelazne.
Nice. A ja mam tutaj dungeon, którego nie zawaham się zbadać. Battle Towers, o.
Gdzie ty kurwa jesteś?
Właśnie nie wiem, gdzie ja jestem. Jestem na jakiś... O nie, wyżej już nie mogę pójść bez Toxic Air. Niedobrze. O, szkielet.
O kurwa! Skoczyć nie mogę.
O nie. Marnuję perłę, ale jebać.
Dobra, co ja ciekawego przyniosłem? Jakiś cardboard. Nie wiem, co to nie działa.
No, maksymalnie na tą wysokość mogę wejść, czyli mogę sobie skopać te pomieszczenie teoretycznie i dostać się w ciekawy sposób do skrzynki.
Dobra, słuchaj mnie, co ja przyniosłem.
Co przeniosłeś?
Masz tak. 31 wheata, 2 emeraldy, 19 węgla, 2 gold ingoty, 4 rotten flesze, 1 złote serce, Nautilus shell tam chuj, taba złota, 2 gold nuggety, kamienna siekiera, wędka Unbreaking 2, skórzana tunika, czekaj, węgiel już mówiłem, cabbage seeds, 3 sztuki, rusty sheet metal, 3 sztuki z Industrial Decora, 3 ziemniaki, jakiś blue pickerel wheat, nie wiem, co to kurwa jest, 6 zatrutych ziemniaków, 4 ryżu, 9 papieru, 3 rusty iron ingoty, 2 emeraldy, 1 kość, 3 surowe kody, 1 patyk, 3 iron nuggety i 2 puste mapy.
Mhm. A ja powiem tak, mamy Battle Towera, który jest dosyć fajnym Battle Towerem, ale bez tego całego gówna, gdzie nie mogę ruszyć z tym. Bez tego, nie? I mam dwa guardiany, które mnie prawdopodobnie zaciukają, bo jest na pierda.
Mhm. A się zastanawiam, gdzie to mogę wszystko. No dobra, chuj, to wszystko.
O nie! Biedny delfin! Delfin! Nie! Rekin go zjadł. Mam 6 nuggetsów. A ty ile masz nuggetsów? Żelaznych?
I żelaznych cię.
Ty! To wracam do bazy. Mamy wiadro. Zajebiście.
A ja idę po gnaty, żeby zrobić mączkę.
Blyt.
Kurwa, gdzie są wszystkie kości? O, tu jest.
Panie delfinie, daj mi efekt, dziękuję. Widzę nasz hangar, kurde, podwodny. O, drugi delfinek przy okazji. Pięknie, mam idealne warunki do płynięcia i do utonę. Dobra, ja nie utonąłem jednak. Quest Beetroot, nice. Kączka monstrum się bawić, mówisz?
To. No mocno to jest po prostu, nie?
Mhm. No gdzie ty masz, panie, te nuggety całe twoje?
Gdzieś tam z tym punktem. Jest cały czas nagrywam swoją perspektywę.
No.
No, mogę się bawić, nie?
No w sumie te questy nie są takie gówno linijne, tylko takie pierdołowate, więc możemy do odcinka potem wrzucić na wyżej montaż, nie?
Fuck!
Co, fuck?
Jak to się zbiera?
Co się zbiera?
Ferna się zbiera nożyczkami.
Fern?
Czy erny?
A to jest logiczne, stary.
A to przypadkowo łapą zniszczyłem.
Aha, okej. Ja w tym momencie tworzę wiaderko żelazne. Hi, hi, hi. Iron bucket. I to nam się bardzo przyda. Teraz tak, generuję lawę. Masz sobie ilości lawy tyle, ile wejdzie. To się lawa generuje migiem, dosłownie. Z perpetuum mobile. Tu się generuje surowce, tu się generuje lawa. Hot stuff. Jej. Mamy normalne wiadro, które działa.
No za to wykonuję to, co mogę, czyli wszystko poza fernem. I poza dynią, bo dyni też jeszcze nie mam.
Daj mnie, synek, hopper. Ja cię zara toper.
Nie wnikaj.
Synek, spokój.
Nie wnikaj.
Masz play.
O! O, to nie jest, nie jednak masz butelkę. Zrobię nieskończoną lawę. Jeżeli będziemy potrzebowali w każdej chwili, to możemy wrzucić i niech się to przepala w tlenie. A jak się zapełni, to się wyciągnie 4 wiaderka. Hihi. I uprościłem drogę wejścia na górę przy okazji. Poproszę więcej drzewek, nice. Warm and cozy.
No daje efekt komfortu na 3 minuty.
O, to nice. Łe, tego nie chciałem przepalać, panie.
Urbi, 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 urbi.
Co tam?
Łap, głodomorze.
O, chleb. Nikiel!
No może. Dostałeś?
Flippers dostałem. I ten do pływania, hehe. Bateria? Co za...
No.
Ale ta bateria to jest... Chłopie, co za Angel Block? Co ty kupujesz?
Nie wiem, za piątkę było. Ja chciałem zobaczyć, co to jest.
Ty weź ty lepiej odkładaj... A nie, wróć, jak kupimy scale, to wszyscy będą mieli, nie?
No właśnie.
Turns dirt into dreadful dirt.
Kupujesz...
Rotten egg.
Co?
Ej, ten rotten egg nam się przyda potem w przyszłości do mob grindera, więc tego broń Boże nie używaj, bo to ci respi milion mobów naraz.
Jak Jezuski.
Jak pingwiny, nie? <laughs>
Patrz na moją czapkę. <laughs>
Słuchaj, co to jest kot, czy...
Opis ma jako Cute Ocelot Head.
O, o wiele szybciej pływamy. Plus 16% do speeda.
O kurwa, ile tu jest czapek.
O, blokowali nam się glass i clear glass. A ja chyba wiem, że jak zdobędziemy jeden magiczny item, czyli scale, to już wiem, co będę kupywał.
Czego mam 3.
Clear glass.
Dokładnie mi to. Nie no, to muszę kupić.
Ja wiem, że tych wstawek możemy równie dobrze cały odcinek skleić.
Wiem.
Więc może jakoś tam wykombinuję. Zobaczymy, jak będę montował, nie? Sunglasses. Jej.
Ej, czy nie da założyć to? A da się założyć. Tylko nie zakładasz normalnie, tylko pod te. Przy hełmie masz taki przycisk magiczny. I masz odporność na blindnessa.
Ja tylko przeczytałem surowce. Akurat się same wykonują. No i wszystkie surowce przepaliłem. Idealnie.
O Boże. Dobra, ja spadam. Bo teraz zobaczyłem, że to jest kudo dopiero, ja za pół godziny kończę, ale się muszę pakować.
<laughs> Jutro mówisz w domu jesteś, tak? Dobra, to widzimy się jutro.
No w sensie jeszcze jestem z tą nogą, bo jeszcze zapalę sobie, nie? Raz, dwa.
A, no to tak, no to sobie pogadamy, nie? Tego mówię, że w gierce, nie?
Ty, jak ty jesteś na paczce, zbierz tego melona.
Okej.
No w sensie melona, dynię. Nie melona.
No.
Bo nie. Odpal questy. Zrób ten sok z, no, pumpkin juice.
No, fajny rating. Wziąłem więcej Seagrassa. To jest
No.
bałagan już tu mamy powoli.
Mamy więcej single.
Na pewno? Wow, to całe dwie sztuki.
No mówię, dlatego mówiłem, że więcej tego musimy zrobić.
Nie, to Crucible to musi być, tak?
Nie musi być w Crucible, musi być stała woda, nie może być płynąca.
O, stała woda. Okej, więc mamy dwa bloki trawy. Zobaczymy, co z nich dostanę.
Fajnie, jak dostaniesz perma.
Właśnie o to mi chodzi, że chcę dostać ferna, nie? Nie, dostałem beetroot.
No, norma.
Ciul. Wystarczyłoby żółwia zrespić i je zabić, jak urosną. Nie, mamy przecież Seagrassa jeszcze. 12 sztuk, ty.
Gdzie?
No w skrzynce był.
Jaką mam sekundę WZW.
Okej.
Halo, halo.
Halo, halo. Faktycznie małe zywy. <laughs>
Bo musiałem włączyć na sekundę tryb samolotowy w telefonie.
A. O. Dwa ferny. Trzy.
No to weź się od razu posłać i wykonaj tego questa. Mączka kostna gdzieś tam jest w skrzynce. Ej, kurwa! Ja pierdzielę. Ja specjalnie zrobiłem wszystkiego miejsca po dwa. Żeby było.
No, ale wiesz, ja z jednego zniszczę, nie?
A, i nożyczki są do przepalenia właśnie. A 5 z tego powodu, że mi się udało tylko 5 zrobić. <laughs>
Tropikalnej tej nie weźmiesz.
No, z przyzwyczajenia rzuciłem. Dobra, chwilowo uciekam, bo mój zmiennik przyjechał.
Okej.
Będę wracał, bo to wbiję na głosowy, nie?
Spoko. Mączka kostna. Mamy co? Dobra. Okej. Więc wykonamy sobie ten chapter teraz. Maćka nie ma. Mówi się trudno.
Co źle zrobiłem? A. To źle zrobiłem. Cyk. I potrzebuję buteleczkę. I bierzemy pompki. I mamy chapter gotowy. Jej! I powoli wracamy questy jedzeniowe. <laughs> O, bez jak tu o kurde. Ten system będzie trzeba zrobić potem.
Na tym etapie to tyle. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się jutro i na razie.